Witam dzisiaj na testy restauracja Hongha w miejscowości Przytoczna. Opinia z Google'a 4.3, więc zapraszam na testy. No i tak się prezentuje to danie. Jak widać, naprawdę porcja bardzo duża. Kosztuje 28 zł. Jest to kurczak w cieście po pekińsku, więc zapraszam na test. Ogólnie mięsko jest bardzo mięciutkie, panierki nie jest zbyt dużo na tym mięsie, więc mega fajne. Wszystko świeżutkie, mięciutkie, więc super sprawa. Tutaj jest w ogóle sosik słodko-kwaśny. Naprawdę dobry. Tutaj pod warzywami i tak samo w warzywach jest taki ciemny sos. On jest taki dosyć pikantny, ale też jak najbardziej super sprawa. Ryż, jak i surówka, jak najbardziej wszystko świeże, jak najbardziej dobre. Co prawda dla mnie te warzywa z tym sosem jakoś nie są takie dla mnie idealne. Mogły być troszkę lepsze. Ten sosik słodko-kwaśny jak najbardziej mega super sprawa. Dla mnie opinia całości 8,5, ale z racji, że porcja jest naprawdę bardzo duża, cena 28 zł, cena do jakości 9,5. Naprawdę polecam, bo warto.